Cześć, witajcie, Asasyn08 z tej strony i witam was w kolejnym horrorze na moim kanale. I dziś zapraszam was do gry O, K, E, O, K, E, O... Czekajcie.
おかえり。
Dokładnie tak, zapraszam was do gry o takiej właśnie nazwie Okaeri, czyli po japońsku witaj ponownie. Słuchajcie, jest to japoński horror psychologiczny i jestem bardzo ciekaw, co to będzie za gra, ponieważ sama stylistyka nawiązuje do kasety VHS i tak dalej. Mega mi się to już zaczyna podobać. Mamy polski język, więc naprawdę to jest coś fajnego. Zaczynamy, startujemy, lecimy, nie zatrzymujemy się i zobaczmy, o co będzie chodzić. Okej, już mi się to mega podoba.
もうこんな時間？帰らなくちゃ。
Okej, generalnie przeczytałem opis tej gry i gra opowiada o tym, że jest dziewczynka ze szkoły średniej, która przeprowadziła się z mamą do miasteczka, do nowego miasta.
やば。家の場所どこだっけ？
Co ty nie pamiętasz, gdzie jest twój dom? Dobra, prawo czy lewo? Prawo czy lewo? Dobra, pójdźmy za głosem serca, czyli w lewą stronę. I słuchajcie, przeprowadziły się do miasta i tak dalej, i tak dalej. No i jest godzina 18 i dziewczynka musi wrócić do domu, więc tak z grubsza. No i tyle. O, mamy jakiś plac zabaw, halo, możesz się tutaj pobawić czy coś? W ogóle nie można skakać, nie można tutaj robić nic, po prostu się chodzi i tyle.
わあ、こっちじゃない気がする。
Ale że co jest? Nie wiem. Halo, mogę tu wejść? Chyba nie. Tutaj też widzę, że nic nie ma. Dobra, poszliśmy chyba w złą stronę w takim razie, więc wracamy. No i już sama ta stylistyka, wiem, powtarzam się, ale sama ta stylistyka już mi się naprawdę bardzo, bardzo podoba. To jest jakby taka historia z kasety VHS. No i ogólnie japońskie horrory, no to zawsze mi się kojarzą z czymś takim w miarę dobrym i tak dalej, więc liczę, że naprawdę ta gra będzie też dość mocna. Dobra, pójdźmy w takim razie w tą stronę i zobaczmy, czy tutaj jest nasz dom. Pełno ptaszysków tutaj. Masakra jakaś. Okej. Idziemy sobie w takim razie tutaj, w kolejną alejkę. No i czy tutaj będzie nasz dom, czy nie?
Coś mi się wydaje, że chyba nie. Ślepa uliczka. Na szczęście za mną nic nie ma, więc o tyle dobrze. Dobrze, w takim razie, gdzie jest mój dom? Słucham. O, tutaj coś mamy. Jakąś szczelinkę kolejną. I jesteśmy na ogródku. Czyimś. Być może to jest mój dom. Sprawdźmy. Tak jest. Chyba jestem w domu.
ただいま。
Okej. Drzwi pozamykane. Tutaj też wszystko jest zamknięte. I tutaj było napisane wróciłem, a z opisu wynikało, że bohaterką gry jest dziewczynka, a nie chłopiec. Nie wiem, być może to spolszczenie nie jest jakoś super wykonane, tak? Ponieważ no ciężko wykonać spolszczenie dla kilkunastu języków. Serio, tu jest cała masa języków, w jakich ta gra może działać. Także naprawdę jest tego całkiem, całkiem sporo. Coś się otworzyło, jakieś drzwi. Mamy lustro.
鏡よ鏡、世界で一番美しいのは誰？なんてね。
Wydaje mi się, że to miało brzmieć lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie. Ale wiadomo, spolszczenie i tak dalej. Dobra, coś się otworzyło.
え？お母さん？
No i właśnie, gdzie jest ta mama? O, otworzyły się drzwi. Coś mi się wydaje, że zaczyna się coś dziać, słuchajcie.
気のせいかな。
Okej. Tutaj mamy chyba literkę E, tak?
早く物を片付けなきゃな。引っ
Ja nawet nie widzę, co ty musisz sprzątnąć, ziomek. Naprawdę, tutaj szafeczka. Nie, nie otwiera się. Tu mamy E.
越してからもう一週間経つのか。
Tak jest, tak jak mówiłem, przeprowadziły się tutaj z mamą.
そういえ ば最近、お母さん元気ないな。
Kolejno E. Mama nie czuje się tak dobrze, czyli że mama po prostu źle się czuje w tym miejscu i tak dalej.
最後にテレビ見たのいつだっけ？
Ty, no ja nie wiem, kiedy ty oglądałeś ostatni raz telewizję, ziomek. A raczej ziomeczka. W sumie nie wiem, czy to chłopak, czy dziewczyna. Nie mam pojęcia. Dobra, co mamy tutaj? Dobra, otwieramy. Kolejne pomieszczenie. Mogę wyjść na dwór? Czy coś? Halo? Mogę? Nie, chyba nie mogę. Dobrze, jest jakaś szafa. Coś w szafie? Literka E.
ん？猫ちゃん？
Tu był kot? Kurna, nie widziałem. Drzwi zamknięte. Kurczę, jak na razie powiem wam, że nic się nie dzieje. I tak trochę wieje nudą. A, tu jeszcze są jakieś drzwi. Ale zamknięte. Dobra. Idziemy dalej. Co jest, ty? O, dobra, zaczyna coś się dziać. Już mi się to podoba. To jest chyba na górze coś. Dobra, nic tu się nie dzieje. Zamknięte. O, dobra, są drzwi. Sypialnia. A mamy nigdzie nie ma. Co to jest? Coś się stało się.
暗くなったなぁ。
Aha, zrobiło się ciemno, tak? To jest latarka. Dobra, czyli ewidentnie coś się dzieje. Okej. Wychodzimy. W takim razie lećmy do tego pokoju. Dobra. Mamy nigdzie nie ma. Coś czuję, że mama zamieniła się w jakiegoś potwora. Co to jest? I nas zje. 7. Okej. Okej. Biureczko. O, coś tutaj mamy. O nie! Tutaj mamy jakieś te 5 cyferek. O cholera, będę musiał sobie zapisywać. Dobra, czyli teraz generalnie mamy szukać cyferek. To było co? To było 7. Kurde, czekajcie, muszę znaleźć sobie coś do zapisania. Dobra, wracamy. Mam karteczkę, zapisałem sobie pierwszą cyferkę, czyli 7. A to czekajcie moment, czy tutaj była jakaś cyferka w takim razie? Bo jakoś nie zwróciłem na to uwagi. A może tutaj coś też było? Nie, jak widzę, tutaj nic nie ma. Dobra. Przekopujemy w takim razie kolejne pomieszczenia. Siema. Wow. Słyszę, jakby ktoś szedł po schodach. O nie, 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 nie. Dobra, nieważne. <laughs> To jest chyba pokój tego dzieciaka, tak mi się wydaje. Co my tu mamy? Czajnik, toaleta, tatami, schowek, mój pokój. Aha, no dobra. Czyli to jest to. Jest jakaś cyferka? Nawet nie zauważyłem, nie zwróciłem na to uwagi. Tutaj coś? Nie, nic tutaj nie ma. Okej, dobra, wychodzimy. Aha, moment, tutaj już byłem. No i zostało nam jeszcze jedno pomieszczenie. Więc wchodzimy. Tutaj też chyba nic nie ma. Szafa może się otwiera? Nie. Coś tu jest. 4. Dobra, zapisujemy. 4. I asasyn, tylko 5 cyferek i nie zapamiętasz? Nie. Lecimy na dół.
Mam nadzieję, że nic mnie tu... Ja tu chyba coś widziałem, przed chwilą coś przebiegło. Jezu, mam nadzieję, że nie, że to... Że nic takiego nie było. Dobra, wchodzimy. Ej, co jest? Wszystko się wywróciło do góry nogami. O nie, mój błędnik szaleje. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie mogę na to patrzeć. W sensie, moja głowa. Nie, to jest wszystko tak odwrócone. Ale jak tu teraz cokolwiek znaleźć? Nie, no będzie mega ciężko. Czekajcie, moment. Tutaj są drzwi, tutaj. Tu były jeszcze jedne drzwi na pewno. Otwierają się. Otwierają, dobra, mamy coś. Tutaj jest 7. Kolejne 7. Dobra. To mamy już 3. Jeszcze tylko 2. Halo. Chcę tam się dostać, no. Otwieramy w takim razie to pomieszczenie. Mamy tutaj coś? Jezu, co jest? Ty, aż mam ciary na plecach. W tej szafie. Nikogo nie ma, ale jest cyferka 9. Dobra, mamy dziewiątkę i jeszcze jedna nam została. Otwiera się tu? Nie. Dobra, okej. No powiem wam, że robi się już coraz ciekawiej. I nareszcie coś w ogóle się dzieje w tej grze. No i gdzie jest ta mama? To mnie zastanawia najbardziej. Serio, ja wam mówię, ona zamieniła się w jakiegoś potwora i ona zje tą córkę, nie? Bez kitu. Wchodzimy tu. Wow, łazienka. I kolejna cyferka, liczba, coś ten, 2. Okej, czyli mamy 7, 4, 7, 9, 2. Nie wiem oczywiście, czy to jest w takiej kolejności, ale zaraz się okaże. Dobra, jeszcze tutaj mamy pomieszczenie. Aha, dobra, zamknięte. Więc chodźmy na górę. Czekajcie, gdzie to było? Czy to było tutaj? Nie, to było chyba tutaj. Moment, tu? W tym pomieszczeniu to było? Tak jest. To było w tym pomieszczeniu. Więc wpisujemy. Tylko nie wiem, w jakiej to ma być kolej... Ło, moment. Dajmy tak. 7, 4, 7, 9 i 2. Nie. To nie taka kolejność. Dobra. Jeszcze raz. Jest! Udało się. Pewnie zapytacie, Asasyn, a dlaczego akurat taka kombinacja 4, 2, 9, 7, 7? Już wam pokazuję, tylko zabiorę to coś. Tutaj coś jest ewidentnie. Jakaś karteczka.
え、これって借金ってこと？
Czy to dług? Coś się stało. No zabierz to. Nie mogę. Już wam mówię, jak na to wpadłem. Otóż, słuchajcie, przypomniało mi się, jak tutaj było napisane czajnik, toaleta, tatami, schowek, mój pokój. I to odpowiadało tym cyferkom, także no, tyle. A teraz coś tam brzdęknęło, chyba na dole.
I aż się boję. Co tu mogło się stać? Nie! Co ty gadasz? Ja... Jej mama się powiesiła? No way. To teraz jestem w ciężkim szoku, serio. Jest jakaś karteczka. Być może jakiś list pożegnalny czy coś. Ale dlaczego ona to zrobiła? W sensie nie czuła się dobrze w tym mieszkaniu i dlatego popełniła samobójstwo? Nie rozumiem. 4 godziny później. Gdzie ja jestem? Czemu ja jestem w jakimś lesie? Robi się coraz dziwniej, ale zarazem coraz ciekawiej. Serio, teraz jestem... Boże, mam krótkie spodenki i mam mega ciary. Serio, jestem bardzo ciekaw, dlaczego ona to zrobiła. W sensie zaciekawiła mnie ta historia mega. Zobaczmy, dokąd będzie prowadzić nas ta ścieżka. Czy gdzie my tam idziemy. Źle to wygląda, powiem wam. W sensie źle pod tym względem, że coś za chwilę na pewno się stanie, nie? Ale... O, czekajcie, coś mamy. Mamy jakiś dom, czy coś? Mamy krzesło i linę. Czekajcie, nie, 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 nie. Moment, zanim to sprawdzę. Dobra, nigdzie już się nie można stąd wydostać. Więc zobaczmy. Nie! Czy ta dziewczynka popełniła samobójstwo? O cholera, ale ciężka gra. W sensie... Nie bałem się totalnie, nie było tutaj żadnych jumpscarów i tak dalej. Ale ten klimat, o Jezu, jak mi zmiażdżyło łeb. What? Co tu się odwaliło w ogóle?
Wow, jestem pod mega wrażeniem, serio, nie spodziewałem się tego totalnie, ale dlaczego matka jej to zrobiła i tak dalej, w sensie, wow, serio, słuchajcie, jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem tej gry. Jak widzicie, horror wcale nie musi być straszny pod tym względem, żeby nas wystraszyć, tylko wystarczy mega klimat. I serio, ta gra ten klimat miała. Także cóż, moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Serdecznie wam dziękuję za obejrzenie, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak wam się podobało i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! Serio, ale mi to zmiażdżyło łeb, ja nie mogę. Serio.